Minister Nauki i Szkolnictwa Wyższego skreślił uczelnię ojca Rydzyka z listy projektów rekomendowanych do dofinansowania ze środków Unii Europejskiej. Uczelnia miała otrzymać ze środków unijnych piętnaście milionów euro na inkubator nowoczesnych technologii. I to jest głupia decyzja ministra, bo obojętnie co by się tam w tym inkubatorze wykluło. Nawet jakby w inkubatorze toruńskim drugi raz komputer wymyślili, albo bułkę tartą wynaleźli, te pieniądze zostałyby w Polsce. O każdy grosz z Unii trzeba walczyć, żeby odzyskać to, co wpłacamy jako składkę członkowską. Jak już jesteśmy w Unii, to wzorem innych krajów trzeba ją dojść ze wszystkich cycków wszystkimi kończynami. Bo minister, rezygnując z tej dotacji dla ojca Rydzyka, jakby mówi, a weźcie sobie te spadochrony, my Polacy wyskoczymy z samolotu z gaśnicą. Takie honorowe jesteśmy. Nie można tak lekką ręką rezygnować z piętnastu milionów eurów. Może by one poszły na limuzynę, ale to dealer w Polsce by zarobił, może na dobre wina importer by zarobił, może na biznes klasę w samolocie by część wydano, ale może akurat polskimi liniami ojciec dyrektor by leciał. Jakby ojciec Rydzyk napisał, że na refundację in vitro potrzebuje dotacji, to by wniosku toruńskiego minister na pewno nie skreślił. A ojciec dyrektor nie na in vitro potrzebował kasy, ale na inwiertło, żeby się dokopać do tych wód termalnych czy tam terminalnych, żeby ogrzać. Może by więc ta dotacja była wyrzucona w błoto, ale wyrzucona by była w polskie błoto i ono by było bogatsze wtedy. Bo kto się nie schyla po złotówkę, żeby ją podnieść, ten się na setce potknie, twarzą walnie o ziemię i powiedzą o nim, że obitego Maryja.